Wiaterek wieje, ahoj kapitanie, słoneczko się przebija. Siema, wyskoczyłem się troszeczkę dotlenić, cisza, spokój, fajnie się tutaj nagrywa, nie ma żadnych ludzi. Łapeczki, komentarze mile widziane. Leniuchy, nygusy, nawet wam się łapki nie chce kliknąć pod filmikiem. Jak się pojawi reklama, nie przewijamy grosz do grosza i będzie kokosza. Z czegoś nygus musi żyć. Nygusować, nie pracować. Moje motto. Każdemu z was polecam. Jak wiecie, w nygusa życiu często plany się zmieniają niespodziewanie i to zwłaszcza już prawie pod koniec, kiedy jest coś postanowione. Miałem przeprowadzić się z Poznania do Gdańska, wylądowałem w Niemczech. Pod koniec, kiedy już byłem spakowany w Niemczech, też pojawiła się jeszcze inna opcja. Poznałem tam ziomka zaraz po przyjeździe do Niemiec, Polaka. Poznaliśmy się na siłce, zaprzyjaźniliśmy się, mamy kontakt do dziś, dosyć dobry. No, w międzyczasie wynikły dwie draki, troszeczkę na siebie się boczyliśmy, ale teraz wszystko jest gitara. Słuchajcie, ja zadecydowałem, że wracam do Polski. On miał rodzinę w Holandii i stwierdził, że on z Niemiec wyjeżdża do Holandii. Chociaż co weekend jeździł do Polski, do Szczecina, także niedaleko miał w sumie, jakoś sześćset parę kilometrów z Norymbergi. I tak mu mówiłem, ciągnie cię do tej Polski, może w tej Polsce zostaniesz, mówię. Mówię, wyjechałeś z Polski do Niemiec. Nie podoba ci się. Teraz Holandia, myślisz, że tam będzie lepiej? On ma tam rodzinę, on potrzebuje tylko uprawnienia na wózki widłowe, zrobi sobie w Polsce papiery, załatwia tam pracę na magazynie, ma się gdzie zatrzymać. Miał to wszystko załatwić, zanim ja wrócę do Polski. Mówi, jak to wszystko ogarnę, możesz do mnie wlecieć, jak ci się w Holandii spodoba, może zostaniesz w Holandii. Jakoś sto kilometrów od niemiecko-holenderskiej granicy. Tam miał rodzinę i tam miał zapuścić swoją kotwicę.
Ale tak jak wspominałem, musiał jechać do Polski zrobić papiery międzynarodowe, uprawnienia na wózki widłowe. Miało to trwać wszystko około miesiąca czasu. Pojechał do tej Polski. Ja już byłem w Rajchu spakowany, przygotowany, nawet na to mówię, co mi za różnica. Czy wyruszę w kierunku Polski, czy pojadę do Holandii parę kilometrów, zobaczę jak tam jest. Jak już będzie miał chatę, kasę mam, spakowany jestem. Może zakotwiczę się w Holandii, zamiast wrócić do Polski. O tym wam nie wspominałem. Słuchajcie, pobył w tej Polsce miesiąc. Pytam się go, no i co z tą Holandią, jedziesz czy nie? Mówi, wiesz co, jednak zostaję w tej Polsce. Mówi, ale że jak? Cały czas mówiłeś, że nie, do Polski, absolutnie nie, na weekendy jest okej, ale nie chcesz tam żyć, tam się nie da żyć i w ogóle. Mówi, ale słuchaj, pobyłem tutaj miesiąc, no i tak mi się spodobało, inna atmosfera, każdy mnie tutaj rozumie, podobne poczucie humoru każdy ma. Mówi, po co się gdzieś tułać? Mówi, tutaj zrobię sobie uprawnienia na sprzęty budowlane, chyba na koparkę. Zrobił papiery. I mówi, tutaj znajdę pracę i zostaję w Polsce. Mówi, mam dosyć tej tułaczki. No i tak jak czerwone gitary kiedyś grały, czy elektryczne? Elektryczne gitary. Byłem w Rio, byłem w Bajo, miałem bilet na Hawajo, wszystko. Wiecie co? I ja też tak stwierdzam, byłem w Holandii, byłem we Francji, byłem w Szwecji, byłem w Niemczech. I powiem wam, wszędzie dobrze, ale najlepiej w domu. Zaproponowałem mu, mówię, słuchaj, to może zamiast na koparkę, bo trafisz jeszcze na jakiś niewypał, to się troszkę rozerwiesz. Mówię, może na walec drogowy. Tam przynajmniej nikt nie przyjdzie i powie, panie, szybciej, szybciej pan rób. A ty powiesz, no jak, walcem drogowym, który rozwija, nie wiem, dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę, szybciej panie się nie da. Ja już mam gaz w podłodze, gdzie szybciej, jak szybciej? No i słuchajcie, tak się stało, że opcja się ulotniła.
On jest nadal w Szczecinie, mamy ze sobą kontakt, jest zadowolony, szczęśliwy, niczego nie żałuje. No i ja tym razem trzymałem się swojego planu. Kto wie, jakby się moje losy potoczyły, może teraz byłbym w Holandii. No ale skoro tamta opcja nie wypaliła, nie miałem ochoty na dalszą tułaczkę. Skoro już decyzja była podjęta, że wracam do kraju, tak też się stało. Jestem rok czasu, prawie. Pierwszego listopada będzie rok. Czy żałuję powrotu? Absolutnie nie. Wiecie, czego żałuję? Żałuję tego, że tak długo zwlekałem z tą decyzją. Tego żałuję. Sporo lat mi tam przeleciało przez palce. No ale dzięki temu teraz mogę się tutaj wygrzewać na słoneczku. Niczego mi nie brakuje. Robię tylko i wyłącznie to, na co mam ochotę. Nic nie muszę, wszystko mogę. Tak wam powiem. Piszcie w komentarzach, czy też często zmieniacie zdanie. No akurat tak wyszło tym razem. Inaczej teraz może bym siedział gdzieś na ławeczce w Holandii i bym się troszeczkę inaczej relaksował. Pozdrowionka, do usłyszonka.